No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś wspólnie przygotujemy świąteczny sernik waniliowo-cytrynowy w wersji niskowęglowodanowej. Łączy on w sobie delikatną kremowość wanilii i orzeźwiającą nutę cytryny. To ten typ ciasta, który nie tylko pięknie pachnie, ale od razu wprowadza atmosferę świąteczną. Jest on idealny na rodzinny stół. To cóż, robimy sobie kawkę i zaczynamy. Tutaj mam kilogram tłustego twarogu, 10 jajek, 150 g erytrytolu, możesz też użyć ksylitolu bądź stevii, starta skórka z jednej cytryny, 140 g masła i tutaj mam jeszcze jedną laskę wanilii, z której będę wyjmować nasionka. Teraz laskę wanilii przetnę sobie na pół. Ciach. I teraz wyjmę z niej nasionka. Zrobię to nożykiem. Ciach. I teraz z drugiej strony. Ok. Teraz Amelcia doda co? To są nasionka z laski wanilii, tak?
Tak.
Wsypujemy wszystkie. Ok, nic się nie może zmarnować. Dobra. Teraz damy skórkę z cytryny. Wszystko, wszystko daj. I teraz tutaj do sera będę wbijać żółtka, a do osobnego pojemnika będę wlewać białka.
Proszę.
Dziękuję. Oj, nie tu. Tutaj wbijam białka, a tu wlewam żółtko. Proszę następne jajeczko.
Proszę.
Ok, dziękuję. I teraz Amelcia wbija ostatnie jajko. Oj.
Tak. Przełóż do drugiej. Ok. Ciach. Tak z brzegu, jak Ci pokazywałam. O. O, super. Dobra, już możesz przekładać tu. Pięknie, dziękuję.
Proszę.
I teraz sobie zmiksujemy ser z jajkami na gładką masę. Ja trzymam miskę.
Okej. Teraz ty.
Ok. I mamy to. Fajna taka gładka masa nam wyszła. Teraz tutaj do pojemniczka wrzucamy masełko. Najlepiej jakby było miękkie. I wsypujemy erytrytol. I teraz znowu zmiksujemy sobie na gładką masę. Dobra, mamy to. Teraz białka ubijamy na sztywną pianę. Ok. Białko nam się już ubiło. I działamy dalej. I teraz co? Do sera dodamy masełko z erytrytolem. Jeśli Ci się podoba ten przepis, to kliknij proszę łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Ameli też, prawda?
Tak.
Ok. Tutaj mama to ściągnie. Ok. I teraz ja trzymam, a Ty to wymieszaj wszystkie razem.
Okej. Tak o.
Tak, tak dobrze. Pięknie. W jedną stronę kręć.
Dobra.
Chociaż w drugą też możesz, jak chcesz.
Żeby się w głowie nie zakręciło.
Ważne, żeby się... O właśnie. Ważne, żeby nam się tu składniki pomieszały wszystkie, nie?
Mhm.
Mogę teraz ja? Sprawdzę, jak to wygląda. Ale piękna masa nam wyszła.
No. Taka żółta.
Tak. Dobra, i teraz co, Amelciu? Dodajemy nasze białko. Po troszeczkę damy, tak?
<laughs>
Po 2, 3. Tak. O, i teraz delikatnie ja wymieszam, dobra? Zobaczysz, jak ja mieszam. I może ty będziesz chciała, to trzeba tak delikatnie wymieszać.
Okej.
A jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj proszę mój kanał. Będziesz na bieżąco z moimi pomysłami.
I będzie nam jeszcze milej.
No oczywiście, że tak. Dobra, dodamy teraz jeszcze białeczka. No 3 razy będziemy je dodawać.
Jak chmurka.
Jak chmurka, dokładnie tak. No widzisz, takie już ciasto, zobacz, jak chcesz, sprawdź sobie tak delikatnie. Czujesz, jakie już luźniejsze ciasto jest?
Tak.
Bo wcześniej było takie zbite, twarde, nie? Pokaż. Dobra, trzymaj mi miskę.
Dobra. Uwaga.
Dobra, i teraz już dodajemy ostatnią porcję białka, tak, ale mamy pełną miskę Amela.
Ostatnią porcję. No.
Dobra. I teraz już ostatni raz mieszamy.
Trzeba uważać.
Tak, ale puszysty będzie.
No.
Będziesz, Amelciu, próbować serniczek?
Tak.
Ty lubisz serniczki, prawda?
Bardzo. Jeszcze nic nie wyleciało.
No jeszcze nie, ale już prawie. Zobacz, mogłyśmy większą miskę wziąć, ale to nic. Wszystko nam się tu udało.
Idealnie.
Tak jest.
My już mamy gotowe
I teraz będziemy co? Przelewać do foremki.
formy.
Tak jest. Dobra. I tutaj mam tortownicę o średnicy 27 cm wyłożoną papierem do pieczenia. I piekarnik już nagrzewam do 170 stopni grzanie góra-dół. I teraz wlejemy masę, Amela, tak? Dawaj.
Dobra.
O ja ci, ale dużo jej jest. Uwaga.
Trzymam.
Lejemy. I ja cię.
Trzeba wybrać.
Pięknie. Tak, trzymaj Mikę.
Potrzymam.
Ja wybieram tutaj wszystko.
Wszyściuteńko, dokładnie.
Tak.
Ale będzie pyszne.
Też tak myślę. Mamy wszystko?
Tak. Jeszcze z brzegu,
Ok, odstaw tam. Teraz sobie tutaj troszkę wyrównamy. Tak, wyrównaj, Emelciu. I serniczek będziemy piekły przez 60 minut.
czyli godzinę.
Godzinę, tak? I później, jak już się upiecze, to delikatnie uchylimy drzwiczka od piekarnika i będzie w piekarniku sernik aż ostygnie, tak?
Piekarnika.
Jeszcze możemy tak zrobić, żeby pęcherzyki powietrza, jeśli jakieś są w środku, to nam wyjdą do góry. O, dobra. I lecimy z ciastem do piekarnika. Sernik już mi ostygł. Teraz go tutaj nożem w koło obkroję. Ok. I otwieram blachę. I ciach. Mamy to. Teraz serniczek sobie pokroję.
I proszę, jaki piękny wyszedł. Super. I można zajadać. Nasz świąteczny sernik prezentuje się cudownie, pachnie obłędnie. Świetnie sprawdzi się na świątecznym stole, czy tak po prostu na co dzień do kawy. Wypróbuj go w swojej kuchni, daj mi znać w komentarzu, czy Ci smakuje. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Z keto świat błyszczy, a ja czuję ten rytm. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, keto to magia, radość i siła, co dzień cię wspiera. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, tańcz w słońca promieniach. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.